Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie i dzisiaj mamy walkę z kolejnym bossem. Tak jest. Tym razem na mrowiska. Ym, bełkoczący miąższ?
In time, you will know the tragic extent of my failings.
Bezkształtny, kurde, coś takiego było. Bezkszta- bezkształtny miąższ, o właśnie. I tak, yy, nie wiem, czy mi zapisało. Zapisało, okej, dobra, bo ustawiłem sobie bohaterów już, ale widzę, że nie wszystko zapisuje tak jak trzeba ten... Ta gra. Dobra, tak, mamy Koliara. Mamy tą naszą awanturniczkę, kapłanka i to. Wszyscy mają swoje przedmioty. To tak, że wyruszamy. Bierzemy tak, żarełko. Nie żałujemy na tej wyprawie. Weźmy po cztery te rzeczy, bo to nie wiadomo, co tam się przyda. Weźmy tyle pochodni. Dobra, lecimy.
The spasmodically squirming, braying, and snorting half-corpses were heaped each upon the other until at last I was rid of them. The warrens had become a landfill of snout and hoof, gristle and bone, a mountainous, twitching mass of misshapen flesh fusing itself together in the darkness.
No dobra.
The thing is more terrible than I can describe. An incoherent jumble of organ, sinew, and bone.
I mamy trochę daleko, niestety, do bossa, ale przejdziemy sobie tak. Mamy dwa pokoje już czyste, czyli zostaną nam tylko dwa pokoje do przejścia. A może też będą puste. Także tak, tutaj będziemy walczyć od razu. Na szczęście zaskoczenie jeszcze, no to powinniśmy to przejść bez najmniejszego zadraśnięcia, chociaż nie jestem pewien. Dobra.
Decimated.
Ten sobie zginął. Ten też sobie zginął, pięknie.
Obliterated.
Teraz tak, tutaj osiemnaście. Yy, no i to może zabije. Pięknie, dobra, czyli się udało.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Jakieś tam rzeczy dostaliśmy.
These nightmarish creatures can be felled.
No i idziemy. Dobra, tutaj mamy tą karteczkę.
They can be beaten.
Czyści negatywne te nawyki. Dobra, czyli dajemy to na niej. Yy, woda święcona. Nie. Nie woda święcona. Trzeba dać torch. Pochodnie. Dobra. Czyli tu mamy zmniejszony już jakiś jeden negatywny quirk, także jak najbardziej mnie to cieszy.
No i tu mamy na szczęście pusto. Tutaj sobie przejdziemy. Tutaj niestety nie wiadomo, co się będzie działo. Mamy odkryte, także też może być jakaś walka. Mam nadzieję, że nie będzie, chociaż... Dobra, nie ma. Wchodzimy i teraz by się przydał zwiat. O, właśnie. Mhm. I ja bym poszedł tędy w lewo, bo będziemy mieli tylko jedną walkę i potem... Może tu jeszcze będzie, ale raczej wątpię. A tu będziemy mieli aż trzy walki, także... Z dwojga złego lepiej tą stroną, że tak powiem. Teraz jedźcie sobie, odpalimy pochodnie. O, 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 o. Dobra. I tu by się było się przejść. Tu mamy tego fajnego bossa, mocnego bardzo, ale może się uda. Zobaczymy, jak nam pójdzie z tym bossem bezkształtnym miąższem. Jak uda nam się go bez problemu pokonać, to może się tutaj przejdziemy. Dobra, odpalamy pochodnie i tak.
As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear.
No tego musimy zabić. O kuźwa, czterdzieści krytyk, ładnie. Teraz tak, dobijesz? Nie, dwanaście życia. Zostało szesnaście. Tego trzeba rozwalić. trzynaście, jeszcze pięć życia. Uda mi się? Nie uda mi się. Kurde, żeby nam nie rzucił jakichś chorób w tym czasie. Dobra, nie ma go.
Confidence surges as the enemy crumbles.
O tyle dobrze. I teraz tak. Nadrealne popchnięcie, dobra, unik. Tutaj dobijamy.
Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade.
Teraz by się przydało rozwalić te truchła. piętnaście. Z tego spróbujmy osiem. A ja tam zostało dziewiętnaście życia. Może kusznik strzeli. czternaście. pięć obrażeń. Dobra, trochę stresu nam rzuci, ale to się na szczęście uleczymy tym na obozie. Bezproblemowo. No i Koliar teraz to dobija.
Continue the onslaught.
Okej.
Destroy them all.
No i mamy co? Mamy tutaj stół z żywnością. Także dajemy ziela i mamy jedzonko.
A handsome reward for a task well performed.
Przyda się, jeżeli uda nam się przeżyć walkę z bossem, to akurat się uleczymy przed walką z kolejnym bossem. Ale to zobaczymy jeszcze. Dobra, trochę złota
In Radiance may we find victory.
i lecimy. Teraz by mi się przydał zwiat, żeby nie musiał tam iść specjalnie i potem się wracać. No. Dobra. Czyli tu robimy obóz.
Huddled together, furtive and vulnerable.
Jemy. Hmm.
Rats in a maze.
Likwidujemy zasadzki. Tobie zwiększamy to. Plus dwa szybkość dla wszystkich. I jeszcze, co ja to mogę zrobić? Obniża stres o trzydzieści, wszyscy kopani i zwiększa stres, ok. Tutaj podaję. A ty możesz sam na siebie? Nie możesz sam na siebie. No to jest akurat głupie. Leczenie, to, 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 to. Dobra, to nic niestety nie możemy zrobić, także dajemy im się wyspać.
The light, the promise of safety.
No i lecimy. Zawartość worka jest twoja. tysiąc złota, ładnie.
Wealth beyond measure. Awarded to the brave and the foolhardy alike.
E, kto ma najwięcej szansy? To dwadzieścia. Awanturniczka. Okej, okay, rozbroiła. No jestem już prawie przy tych drzwiach kolejnego bossa. Dobra, teraz tak, tutaj odpalamy wszystkim wodę święconą. No i pochodnie z dwie.
The way is lit, the path is clear.
Włazimy.
We require only the strength to follow it.
Dobra, dwieście cztery życia. On się tam będzie transformować niestety cały czas.
Squirming, contorting, and ever-expanding.
Falowa inwazja. Okej, piętnaście.
This horror must be unmade.
Odporność. Dobra, pięć. Aha, kurde, trzeba patrzeć, na kogo bijemy, bo ten ma ochronę siedemdziesiąt procent, ten ma osiemdziesiąt procent.
A decisive pummeling.
Dobra, dziesięć. Zapomniałem o tym, że to jest podzielone na cztery części. Chyba ty się leczysz. Teraz tak, paszcza życia. dwadzieścia trzy, o kurde. Ściany zefir. Dobra, pięć, co to robi? Jakieś rzeczy chciałem mi wrzucić. Tutaj to samo. Teraz tak, dziewięćdziesiąt procent, sześć, trzy, sześć, dwa, cztery, cztery, dziesięć. Dobra, tego, osiem. I tutaj mogę wziąć yy, tego, yy, badacza zarazy. Dobra, dajmy sobie to. Stracę jedną turę, ale przynajmniej obrażenia będę mieć zwiększone. Tutaj się leczą, no właśnie, to będzie przesrane. No, mają full życia znowu. Bada- obrażenia badacza zarazy są nieuchronne, czyli tyle ile uderzysz, to tyle wchodzi. Jeżeli chodzi o tą truciznę. A tutaj niestety będzie, będzie ciężko. Dobra, tego bijemy. dziewiętnaście. Tutaj musimy się uleczyć niestety. Mm, w tego. osiemnaście, pięknie. Kurde, znowu się przemienił. Niestety to mają wszyscy teraz ochronę. Dobra, dajmy sobie jeszcze raz to. Mam już o pięćdziesiąt sześć procent zwiększone obrażenia. Także to się na pewno przyda.
Kurde, ta falowa inwazja jest przesrana. Za przeproszeniem. Dobra, to bijemy. pięć. Małe te obrażenia wchodzą. Wasze życia, piętnaście. Kurde, nie nadążę ich leczyć przecież. Aha, Death Doorsy już będą. Nie, jeden życia zostało, dobra. Dajemy takie leczenie, trudno. Eee, pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, dobra. Obojętnie w kogo. pięć no. O, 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 jest. Kurde, czemu na samym końcu? Dobra, siedem, dwanaście, jedenaście. Dobra, nawet spoko. O nie, ja się uleczę, jedenaście. Co mi z takich obrażeń? Ja pierdzielę, trzydzieści krytyk.
Unnerved, unbalanced,
Um, dobra, bijemy unik. Dobra, leczysz za siedem. dwadzieścia dwa. Death Doorsy, no trudno.
teetering on the brink, facing the abyss.
Mam nadzieję, że tą paszczą życia nie będą bić tych samych przeciwników. Znaczy atakować tego samego mojego bohatera. Pięknie, trzydzieści.
Precision and power.
No. No nie, krwawy cios. szesnaście. Kuźwa. Będzie przesrana walka, strasznie. No nie, my tu zginiemy. Ja już to widzę, bo
A hand's breadth from becoming unwound.
on robi dwa ataki pod rząd. Jak teraz mam Death Doorsy, to potem mi uderzy drugi raz. Jak nie będę mieć znowu Death Doorsów, to ginę. A nawet niekiedy ma trzy ataki.
Exposed to a killing blow.
Kuźwa. Dobra, daj sobie leczenie i sobie zwiększ statystyki.
This is no place for the weak or the foolhardy.
No. Śmiertelny cios, super. Kuźwa. Lecz wszystkich. Dobra, uciekamy.
A wise general cuts losses and regroups.
Nie, nie ma co. Wychodzimy. Kurde, no nie wierzę teraz.
Great adversity has a beauty.
Kolejna walka, którą żeśmy przegrali.
It is the fire that tempers.
No, dawaj dalej. Dobrze, chociaż że nie zginęła, kurde, ta kapłanka, bo przecież by się wtedy pochlastał.
All my life I could feel an insistent gnawing in the back of my mind. It was a yearning, a thirst for discovery that could be neither numbed nor sated.
No ale patrzmy, co mamy jeszcze, oprócz tego.
Dobra, chodźmy jeszcze szybko. Na, dobra, na tą zatokę. Tych już nie mogę wziąć. To pójdziemy tak. Mm, tem. To jest średnia, to jest średnia, dobra. Przejdziemy się do zatoki, przynajmniej może tutaj się coś uda ugrać, bo i tak musimy przeczekać jeden tydzień, żeby nam zmniejszyło stresy bohaterów. Później też myślałem, że się uda bez problemu to przejść, a to
The smell of rotting fish is almost unbearable.
jednak nie będzie takie łatwe. Ale nic, teraz wezmę przynajmniej e, tych badaczy zaraz wezmę. Także on będzie bić i tak co turę. Powiedzmy tam piętnaście życia, jak tam trzy razy pod rząd rzuci im truciznę.
A fortune waiting to be spent. As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear.
Mogłem sobie przynajmniej sprawdzić, który to bohater, czy ten przeciwnik jest, bo nie pamiętałem, czy to był ten BEZKSZTAŁTNY miąższ. Ale dobra, moja wina, także trudno. Aha, ona mi tu teraz to ukradnie. Szczęście pusta skrzynia.
The light, the promise of safety.
Dobra, idziemy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć jeszcze. Okej. Dobra, tu mamy dwie puste. Tylko jeszcze jedna walka będzie po drodze. O nie. Musisz tak co chwilę patrzeć, co tam jest.
If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption.
Mnie to interesuje. Dobra. Nie wziąłem sobie żadnych przedmiotów, niestety, zapomniałem tego wszystkiego, bo chciałem szybko nagrać jeszcze ten jeden. Wyprawę tą jedną. No ale trudno, dobra, damy sobie radę jakoś. Weźmy z tego. Kurde, unik. Aj. Dobra, ten też sobie nie trafił na szczęście. Ten też. To mnie już cieszy. Dobra, rozwalamy go.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Temu czternaście. Jeden życia. Ma to go, no nie, nie dobijemy go, dobra. To tam spróbujmy. Też jeden życia. Pogańskie okaleczenie za dwa. Okej. Krwawienie. Siadło. Dobra, tego rozwalamy.
Press this advantage.
I został tylko
Give them no quarter.
akolita. Mm. Dobra, rozwalamy to jedno truchło. I ta sobie znowu nie trafiła. Może ty? Dobra.
Continue the onslaught.
Destroy them all.
Okej. Chodźmy dalej. Tu mamy na szczęście puste pomieszczenia, także tutaj przejdziemy szybko. Zostaną nam tylko cztery. Z czego wystarczy tylko trzy. Mm, Pure Negative Quirk. Co tu bierzemy? Dobra, na medyczkę. I tutaj trzeba dać lecznicze zioła. Dobra, coś tam mi zmniejszyło. Eee, tutaj mamy to. Mm, trzeba dać łopatę. To damy, trudno. Ostatnie, ale może się uda, że nie będzie potrzebne już.
The way is lit, the path is clear. We require only the strength to follow it.
No i teraz zwiat. Pięknie. Pusto. Pusto. Dobra. Eee, dobra, próbujemy. Okej, udało się.
Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike.
Tutaj mamy walkę, dobra. Zaskoczenie. Teraz może się uda ich wszystkich zabić od razu. Próbujmy. No i sześć, no. Może ty dobijesz?
Their formation is broken.
Dobra.
Maintain the offensive.
I teraz tak. Ty. siedem, no kurde. Dobra, to dobijemy go.
Decimated.
Aj. No nic, dobra, raz nas uderzył, to nie jest źle. Dobra, weź się ulecz. Okej, unik i teraz my dobijamy. Dobra.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Bierzemy to, co jest i lecimy.
In radiance may we find victory.
Okej. Teraz tak, to ma najwięcej. siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, sto dziesięć. To rozbrajasz. Jedna pułapka. No i druga pułapka. Tu mamy co? Skrzynka pusta. Tylko. Dobra, wchodzimy i zostały dwa pomieszczenia. Lecimy bez problemu. Znaczy wystarczy tylko to jedno oczywiście zbadać i wszystko będzie jasne. Dobra, dajmy z tego siedem, sześć. Tutaj tak. Z tego za cztery. Krwawienie za dwa.
Jakimś harpunem nam trafi za trzy, nie ma problemu. Morskie cięcie. Okej. Ten w następnej turze sam sobie ginie, dobra. To jego nie trzeba już klepać. Mm. Okej, dobra. I teraz zostało tylko dwóch. Tak więc tym zabijamy. Nie zabijamy, nie trafiliśmy. Eee, tutaj siedem. Tutaj dziewięć, tutaj pięć obrażeń trzeba. siedem. Dobra, tego zabijemy. Nie zabijemy. Kurde. Jest taka kapłanka dzisiaj nie może sobie trafić.
Great is the weapon that cuts on its own.
Dobra, niszczymy ich już. Bez największego problemu. Okej.
Annihilated.
Dobra, zbieramy wszystko, lecimy.
Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer.
Skrzynia pusta. I łazimy.
The match is struck.
Coś tutaj jest?
A blazing star is born.
Nie ma, dobra. To kończymy.
We will find all manner of great and terrible things in this watery tomb.
Aj. Dobra, przejdźmy. Jakieś trzecie levele się nabiły. Tutaj czarna śmierć. Choroba. Tam jakieś coś było.
Our family name, once so well regarded, is now barely whispered aloud by decent folk.
Nie wierzę. Dwóch mi gdzieś zginęło. Znaczy no nie zginęło, tylko gdzieś sobie poszli. To w takim bądź... A, nie mogę nawet go dać do leczenia. Okej. A to musimy tutaj dać do leczenia. Tą czarną śmierć wyleczyć. I tak, z tym bossem będziemy musieli jeszcze poczekać. Czyli w kolejnym odcinku co robimy? Hmm, tam mamy krótka champion. Na pewno się nie przejdę na taką. Tutaj mamy średnia. Tu jest średnia uczeń, długa. Okej. A, plus pięćdziesiąt procent do P D woli i ten. A, nieprzydatny. Dobra, to pomyślę jeszcze potem się przejdziemy. A jak na razie to ja wam dziękuję za uwagę. No i widzimy się w kolejnym odcinku z gry Darkest Dungeon. Także na razie, cześć, pa.
The Darkest Dungeon.